No ja sobie siedzę z moją cudowną piłeczką. A jeny, jeny, jeny. Haj, dzień dobry, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja, wasz Ponczuś. W ogóle nie wierzę, że niecałe 3 tygodnie przed porodem zachciało mi się bawić w takie rzeczy. A mianowicie, kto mnie obserwuje na Instagramie, ten już wie, dlatego warto mnie naprawdę tam obserwować, bo od kilku dni wy już wiecie o tym, co ja powiem wam dopiero teraz. Jeżeli chodzi o ten sweter, to jest ten, który dostałam od znajomych z Lumpeksu i stwierdziłam, że się w niego odzieję. Bazyl, co ty tam robisz? Uruchomiłam, moi drodzy, konto na Vinted i ostatnio na YouTubie i w ogóle na Instagramie Vinted współpracuje z innymi youtuberami, ze mną niestety nie, więc od razu mówię, że jest mi bardzo przykro z tego powodu, ale jeżeli coś jest fajne i zajebiste i godne polecenia, to będę to polecać, więc u mnie niestety, przyznaję się, niestety, bo bardzo bym chciała z nimi współpracować, niestety nie mam współpracy. Ja ze strony Vinted korzystam już od kilku miesięcy, w sumie odkąd dowiedziałam się, że jestem w ciąży, czyli od jakichś 8 miesięcy i tam buszuję i cuduję. I zaczęłam, słuchajcie, kto obserwuje na Instagramie, ten wie, co ja zaczęłam. Po pierwsze, podałam wam konto, które też wam tutaj teraz wyjedzie i jest jego oryginalna nazwa, czyli Debilica. Tak jak słyszycie, od debila, debilica przez 2e. Dlaczego? Bo <laughs> odkąd to wrzuciłam, śmiejecie się właśnie z tej nazwy i słuchajcie, to jest taka sama identyczna nazwa jak mój adres e-mail, który istnieje od początku istnienia mojego kanału i jest w każdym filmie w informacji pod filmem. Skąd ta nazwa się wzięła? Wzięła się to stąd, że żeby założyć konto na YouTubie, trzeba było założyć maila na Gmailu. I wszystkie moje, słuchajcie, pomysły były niedostępne. Nazwa niedostępna, znaczy wiecie, w sensie, że już zajęte, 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 zajęte. I ja se myślę, no kuźwa, no tak mnie to zdenerwowało, słuchajcie. W końcu wpisałam debilica. Dziwnym trafem było wolne, nie? Ciekawe dlaczego. Stwierdziłam, że sobie dodam jeszcze jedno E i tak powstała nazwa mojego maila, a teraz oryginalnego konta na Vinted. I słuchajcie, pokazywałam wam, wspomniałam wam właśnie na Instagramie, że rozpoczęłam małą sprzedaż ubranek dla małej. Jednak jest ich troszeczkę za dużo, to na pewno. I te, co uważam, to wystawiłam. I słuchajcie, wystawiłam je po 3 zł, 4 zł, 2 zł. Tak samo moje ubrania zaczęłam wystawiać, więc w tym momencie, jak wy nawet wejdziecie tam, to nie wiem, czy tam aktualnie coś jest dostępne, ale po prostu chcę was poinformować, że takie coś zostało ruszone i za każdym razem, gdy po prostu będę dorzucała sobie tam coś, to będę was oczywiście informować. W pierwszej kolejności na Instagramie niestety. Więc ja nie mówię tego po to, żeby ktoś specjalnie zakładał konto na Instagramie, bo niektórzy się burzą.
Że ona by musiała wtedy konto na Instagramie założyć, ale ona sobie nie chce. Bo ona nie chce tam w ogóle siedzieć, bo jej się ta aplikacja nie podoba. Ja nie mówię do takich osób, tylko mówię do tych osób, które mają życzenie, żeby mnie obserwować na Instagramie, więc to jest ogromna różnica. To jest jedno. I słuchajcie, tak samo moje rzeczy. Ja mam też dużo rzeczy z lumpeksów, ale też mam dużo rzeczy, które są po prostu nowe, kupione po prostu w sklepie też, tak? I uważam, że ceny, które wystawiłam na przykład, nie wiem, nawet za kardigan z Diversa 7 zł, sukienka 7 zł. Uważam, że są jak najbardziej fajne. Szybciej się to sprzeda, na przykład za takie pieniążki, to raz. I te ubranka pójdą w świat, będą mogły mieć drugie życie, a nie leżeć u mnie właśnie w szafce na półce, którą mam do sprzedania. I wiecie, mi nie zależy nie wiadomo na jakich pieniądzach, ale no też parę groszy fajnie by było za to móc sobie dostać, więc uważam, że deal jest w jedną stronę dobry i deal jest w drugą stronę dobry. To jest jeszcze jedna kwestia. I słuchajcie, ostatnia rzecz. Ja nie będę sprzedawała nic za pośrednictwem Instagrama, wiadomości prywatnych, maila, niczego. Nie chcę od Was żadnego konta, nie chcę od Was żadnego przelewu. I tu nie chodzi o to, że ja się boję, że czy Wy mnie oszukacie, czy ja Was oszukam. Nie, bo to mi nie chodzi o to, bo to są, słuchajcie, nawet jak ktoś stworzy sobie zestaw i by mnie chciał orżnąć na 3 dychy, to już wiecie co, pal 6 to, dobra. Pewnie i tak się coś takiego zdarzy, bo różnie to niestety wśród ludzi jest, ale no niestety tak jest. I słuchajcie, będę sprzedawała tylko i wyłącznie za pośrednictwem strony Vinted. Dlaczego? Dlatego, że w tej chwili aktualnie też w każdym, że tak powiem, jak wejdziecie w każdą rzecz, która jest wystawiona, tak jak mówię, w tej chwili może tego nie być, może tam nie być już nic, może już wszystko być wykupione, ale staram się właśnie porządnie opisywać daną rzecz i zaznaczyć, że możecie kupować tylko i wyłącznie za wysyłką paczkomatem. W tej chwili jest mi tak wygodnie. Nawet jak mała będzie, też mi będzie tak wygodnie, po prostu, bo na stronie Vinted, jak już wejdę, wiecie, wystawię dany przedmiot, to jeżeli wy go kupicie za pośrednictwem paczkomatu, to ja dosłownie wchodzę tylko na stronę, drukuję, naklejam to na paczkę i idę do paczkomatu i to tylko, wiecie, no wpisuję kod, paczka mi się otwiera mi się skrzyneczka, wkładam i to jest wszystko. Ja wiem, że wszędzie, w każdym z tych punktów, które są podane do wysyłki, można wydrukować po prostu bez żadnego wypełniania. Ale u nas paczka w ruchu nie wchodzi w grę, kurier również. Jeżeli chodzi o Pocztę Polską, to jest jeden minus w tej chwili, bo Dawid będzie jeździł cały czas samochodem, ja nie będę miała samochodu, więc u nas poczta jest do godziny 15, a Dawid tak mniej więcej 16:30 jest w domu, a pocztę mamy najdłużej do 19 chyba?
Albo do 18 w piątek. Więc jeżeli ktoś kupi coś w sobotę, no to wysyłka jest dopiero w piątek, bo nie ma po prostu innej możliwości, więc zostajemy tylko i wyłącznie przy paczkomacie. Zresztą w każdym z rzeczy, którą mam, wypisuję dokładnie, żeby nie było niedomówień, jaka jest aktualna wysyłka w tym momencie. Po prostu tak nam jest wygodniej. I w tej chwili mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy do wysłania paczkomatem i aktualnie w tym dniu, w dniu dzisiejszym raz, dwa, trzy paczuszki do wysłania pocztą. Ale tylko i wyłącznie dlatego, że mam samochód, ale od jutra już Dawid jeździ znowu samochodem, bo w razie co, gdyby trzeba było mnie zawieźć do szpitala, no to wiecie, wsiada, szybko przyjeżdża i jedziemy od razu. <clears throat> Nie żadne bawienie się w karetki czy coś, tylko po prostu hejo i jedziemy. O, a ta już. A ta już, jak ona się wcina. Proszę bardzo, jak ciemno się zrobiło. 3 paczuchy na pocztę i 5 paczuchów <laughs> na paczkomat. Tylko muszę jechać właśnie po ten zapas różnych kopert i kartoników, żeby mieć w co spakować. Zobaczcie, normalnie akcja życia. Tu oczywiście koszyk z naszymi torebkami. Jak jedziemy na zakupy czy coś, to wszystko jest pod ręką. Także takie niby nic, no ale jadę wam wysłać, więc <laughs> macie przy okazji podgląd na to, jak to wszystko wyglądało. Patrzcie, jedna paka, druga paka, trzecia, tam na dole czwarta, tu piąta. Byłam na poczcie i zobaczcie, nożyczki, tasiemka i siedzę i sobie zaklejam. Nie, no nie jest źle. Ile mi to zajęło? Nawet nie 10 minut, szybko. Opracowane, wzięłam dobre koperty. Cyk. Tak przyklejone, słuchajcie, że ogień w szopie, dym w stodole. Dobra, jadę teraz do paczkomatu to wysłać i gotowe. Teraz bardzo oryginalnie siedzę i pyry obieram, bo dzisiaj na obiad ziemniaczki. I wiecie co, nie robię tłuczonych takich pire ani nic, tylko po prostu je gotuję i jak się one ugotują, to biorę po prostu łyżkę masła i do garnka wrzucam i później jak to się chwilę rozpuści, dosłownie parę sekund, to tylko wymieszam to z tą łyżką masła, żeby były takie, wiecie, maślane. Wtedy lepiej po prostu obejdzie ta pyra. Wiadomo, że ona się trochę rozleci w trakcie mieszania czy coś, ale tam mniejsza z tym. To ma smakować, a nie wyglądać dzisiaj. I dodatkowo będzie ogórek małosolny. To znaczy ja mam w planie, powiem Dawidowi, że jest mało.
Nie no, świruję przecież. Więc ogórek małosolny i do tego, słuchajcie, będzie sznycel sojowy z Lidla, ten, który widzieliście chyba wczoraj w filmie, jak wróciliśmy z Lidla, więc tam pokazywałam. Zrobimy go z piekarnika i żeby było jasne, nie? To, że pojechaliśmy na wegę jakieś coś, nie oznacza, że będziemy wege, nie? Brońcie Panie Boże. No niektórzy tak to zawsze rozumują, że jak ktoś na przykład żre miącho i nagle pojedzie na wegę i zaraz kupi miącho, to jest Jezus! Ostatnio tyle wege i już nie jesteś wege? No nie, nie jestem. Mam ochotę na miącho, to jem miącho. Mam ochotę na wegę, to jem wegę. Mam ochotę na niezdrowe, to jem niezdrowe. No to mój żołądek, mój organizm i w ogóle, nie? No, więc dzisiaj taki excitation obiadek. No i właśnie tu obieram, nie? I tam wrzucam do zlewu i nie wiem już, ile tych ziemniaków natrzaskałam. Ale wydaje mi się, że chyba już trochę. O, te sznycle sojowe kupiliśmy w Lidlu. Ale tu jest mało, bo tu są dwie sztuki, więc jeszcze coś zaraz do tego wymyślimy. Mamy dzień kolejny i pokażę Wam na przykład, co było w tej chwili. Tutaj tylko parę rzeczy. Tu Wam za chwilę pokażę, co jest jeszcze. To znaczy tego swetra już nie ma i tej sukienki. Tak, to jest do wysłania. Zobaczcie, taki fajny nietoperek był. O, taki luźny sweterek. Ta moja bluzka z Mohito. Uwielbiałam jej materiał, ale dobrze wiecie, że nienawidziłam tego koloru. Raz ją lubiłam, raz nie. Zobaczcie, jaka puchowata z Diversa gruba bluza z kieszeniami. Ona poszła za 15 zł. Ta sukienka, Jezu, za dychę poszła? Czy za 8? Czy za coś? Zobaczcie. To jest wszystko, co ja na przykład miałam jeszcze w szafce i niektóre rzeczy mają kilka lat, ale po prostu stwierdziłam, że ich nie chcę. Baskinka przepiękna. A teraz pokażę Wam jeszcze, co zostało w tej chwili. Jak Wy wejdziecie, może już tego nie być. Na przykład te sweterki. To jest wszystko sprzedane, nie? Był ten taki długi, był taki zwykły na długi rękaw, bo ja miałam dwa, one są z Diversa. One poszły po 7 zł. Także ja uważam, że to jest dobre, że Wy możecie coś tanio kupić i jednocześnie, słuchajcie, możecie, wiecie, <laughs> dać mu drugie życie i wilk syty i owca cała. Takie jest moje po prostu założenie. Mimo iż naprawdę tu jest bardzo dużo rzeczy, które ja kupiłam sama. Tą bluzę kupiłam sama, to kupiłam sama. To też kosztowało mnie bluza, pamiętam, 100 ileś, tu coś tam, ale nieważne. Chodzi o to, co jest tu i teraz. Żeby rzeczywiście, wiecie, szafę opróżnić w końcu i żebyście wy mogli to naprawdę też tanio kupić i jeżeli coś chcecie, to tylko na stronie Vinted. Pamiętajcie, nie zadawajcie mi tu pytań, co jaki rozmiar i tak dalej. Na Vinted zapraszam, bo tutaj to nawet nie ma sensu, skoro nie macie konta na Vinted, bo ja w inny sposób tego nie sprzedam. Pamiętacie to cudo?
O, jakie to jest piękne. Pokazywałam to kiedyś we vlogach. No kto już ogląda tak systematycznie i fest, że tak powiem, to będzie pamiętał. Tutaj jest sukienka z przepiękną koronką, w takim fajnym, delikatnym różu. O, zobaczcie, tutaj jest też koronka i to jest taki rozmiar XL. Ja byłam w niej raz na 18. Bardzo ładna jest ta sukienka, naprawdę fajnie się prezentuje. Tą też możecie kojarzyć. Ona jest taka emeczka, troszeczkę eleczka. Taka, to nie jest pikowane, taki wiecie, ta pianka, ale naprawdę bardzo przyjemny materiał i ona ma jeszcze kieszenie. Chyba też jest jeszcze chyba, no w tej chwili do sprzedania. To było świetne, to znaczy jeszcze jest w tej chwili, jak ja nagrywam. To ma kieszenie, to ma taki miły materiał, kaptur w środku, taki kolorowy i to jest takie naprawdę uniwersalne. Ja chodziłam w tym, jak miałam M, L i XL. Naprawdę świetne i ona z przodu jest ciutkę krótsza, z tyłu jest ciutkę dłuższa. Uwielbiałam to. I na przykład to, mimo, słuchajcie, naprawdę noszenia i rękaw, nie, rękaw jest długi. To naprawdę nie widać śladów użytkowania. Super to jest po prostu. I za to chciałam 15 zł, bo to jest naprawdę mega. Tu jest, słuchajcie, taki, jakby to powiedzieć, Sancho Pancho. Diwersik to jest. No jak to się nazywa? Poncho? No, taki nietoperek. Taki, o, co się zakłada i rozmiar z tego to jest, Jezus, no na stronie wszystko macie. S. On ma taki ala kapturek albo taki gruby tutaj właśnie szaliczek, żeby sobie rzucić. Sorry, że jest pognieciona, ale tak, niektóre rzeczy są pogniecione. I słuchajcie, nie pytajcie mnie o to, żebym ubierała te rzeczy i wstawiała zdjęcia, bo naprawdę ja autentycznie na to to nie mam siły, słuchajcie. Tu jest sweterek, taki cieniutki z Reserve, z rozmiar L, którego też możecie kojarzyć z filmów, także takie coś jeszcze będę zaraz wystawiać. To, co nie mogę za Chiny Ludowe, słuchajcie, oddać też na żywo, znaczy na zdjęciu, to jest taka srebrna, widać trochę, nie? W kamerze teraz, srebrna niteczka i on jest taki emeczka, mała eleczka. Też możecie kojarzyć go z moich filmów, on jest naprawdę fajny i też planuję go wywalić za 7 zł. Tu jest, słuchajcie, sukienunia, która też mi służyła kiedyś na niejedną imprę. To jest chyba rozmiar 40. Ona jest taka żółciutka, tak, to jest 40. Tutaj ładnie zategowana. O, na żywo jest bardziej intensywny ten kolorek, nie jest nie wiadomo jak, ale jest tak delikatnie żółciutka, fajnie. Tutaj jest, słuchajcie, funkielnówka taka bardzo cienka, jakby to powiedzieć, sportowa Puma. I za nią chcę 15 zł, mimo iż była nowa i kosztowała też dużo, no bo to Puma.
To niech idzie w świat chociaż za 15 zł, no trudno. Znaczy no trudno, no to już nie ma co przeliczać, ile co kto dał kiedyś i tyle. To też możecie kojarzyć z moich filmów, to jest rozmiar 46, bo kupiłam sobie to na okres ciążowy i stwierdziłam, że już niech jedzie w świat. Fajny materiał, jakiś Tommy Taylor, nie wiem, czy to jest coś znane, bo ja akurat tego nie znam. <laughs> Także takie ptaszeczki. No takie no 46, no ja wiem, czy ja bym powiedziała, no takie dobre XL, no. Na mnie trochę za duże, także jakby ktoś chciał takie proporcje, to o. To są spodnie, które kupiłam ciążowe, tak? Te w rozmiarze 36 z George'a w lumpie. Myślę, że 4-5 zł polecą. Ta sukieneczka, która była, to też była jakaś fajna firmówka, czekajcie. Tak, zobaczcie, ona jest biało-granatowa, długa. Możecie też kojarzyć z lumpeksu, jak ją kupowałam, i ona jest z Gapa. Myślę, że za jakieś 8 zł. Fajny taki, naprawdę miły i taki lejący materiał, bardzo przyjemna w dotyku. Także niech idzie w świat. I to też możecie kojarzyć z moich filmów, to jest cienkie. To jest naprawdę cienkie, to też było Atmosfer Emeczka, taki fajny róż. On się trochę pierun gniecie, ale jak go wyprasujecie i rzucicie na siebie, to jest ok. I on jest znowu tak fajnie ciutkę krótszy, ciutkę dłuższy. I on jest tak ciutkę do odmechacenia, powiem wam szczerze, tak gdzieś tam, więc może za jakieś 4-5 złociszy niech leci. A tutaj mój ulubiony dział znowu, sukienki, mojito, emeczka, przepiękna jest ta sukienka. No i ta będzie ciutkę droższa, a w moim mniemaniu ciutkę droższa, no to będzie nie więcej niż 15 zł, ale no musi być, bo zobaczcie, ja uwielbiałam tę sukienkę po prostu. To była też funkielnówka ze sklepiczku. Tu taka falbaneczka, no przepiękne kwiaty i ten materiał taki miły, lejący, nie gniecący. Ona jak wyjmiecie ją z pralki, to od razu jest na, wiecie, to szybko schnie. Ona nie jest cienka jak dupa węża, ona jest taka, jakby to powiedzieć, no nie jest ciężka, ale jest, no czuć, że mamy coś i naprawdę szybko schnie i zaraz możecie zakładać na dupę, nie? Tu też jest ten odcięcie, naprawdę mega. Uwielbiałam tę sukienkę. Ale w końcu w sukienkach też trzeba... A może zostawię? Jezu, no zobaczymy. O no nie wiem, no dobra. Tu jeszcze wystawiałam kilka rzeczy. To już jest taka rasowa XSKSK. I ona ma naprawdę łańcuszek tutaj fajny. W sumie jakby go wypruł, to nie ma z nim żadnego problemu. Możecie go bez problemu, no możecie go wypruć. Ona ma taką fajną fakturkę.
No i taka piczukryjka, nie? Ale fajna na jumpry, na coś. Tu spodenki polarowe z H&M, czy do spania, czy do domu. Tu są spodnie takie, jakby to powiedzieć, w pasy, trochę ala marynarz. One są czarne, te pasy. Spodnie, które kiedyś uwielbiałam, po prostu uwielbiałam. I zobaczcie, mimo noszenia, one nie są zniszczone. Ta pantera się trochę tak świeci i to jest czarno-złote. No mega, po prostu mega. W ogóle ja widzę, że ja tu burdel mam już. To jest taka ala prążkowana sukienka, możecie też ją kojarzyć sprzed jakichś 2 lat z Zary, co sobie kupiłam. I to była chyba MK. I ona ma tutaj ramionka. I tu możecie sobie rzucić, wiecie, cyk. Taki fajny, treściwy materiał. I to, co możecie też kojarzyć z moich filmów, cieniutkie, pięknie wykończone, kolory intensywne. Tutaj gdzieś są dwa chwościki. I to jest narzutka na strój kąpielowy. Na pewno to kojarzycie z filmów. Super to jest. Tutaj sukieneczka z New Looka. Takie przepiękne kwiatki. Też możecie kojarzyć z filmów. Tu odcięcie. To jest taka emeczka, bym powiedziała. No fajna eseczka też będzie dobrze w tym kroju wyglądać. Jak najbardziej takim luźnym, wiecie, nieobcisłym. Takie SM bym powiedziała, także super, fajna naprawdę. I to też jest materiał, który jak wrzucicie do pralki, wyjmiecie, schnie po prostu chwila, moment i zaraz możecie na dupę zakładać bez prasowania. Tutaj w tej chwili też mi żal tyłek ściska. I zawsze mi żal tyłek ściska w kategoriach sukienkowych, nie wiem. Czy wystawiłam, czy nie wystawiłam. Zobaczymy. Ona jest no długa i tutaj możecie sobie regulować dekolt. Ten zamek jest taki wielki, fajny. Materiał też jest, on się gniecie troszeczkę, nie wiem, czy to widzicie, ale właśnie ona się gniecie w taki sposób, że nawet tego nie widać. Nie wiem. No nie wiem, maleńka, czy jedziesz w świat, czy jeszcze ze mną zostaniesz. Fajnie, wiecie co? Nawet jak ktoś jest w ciąży, bo to jest takie SM, bym powiedziała. Jak ktoś jest w ciąży, tu jest odcięcie i fajnie brzuszek wtedy widać, jak ktoś jest właśnie takiej figurki. Także bardzo fajna sukienka. Przepiękny granat, krótki i to jest takie rasowe XS. Ona po boczkach tutaj ma siateczkę. I to nie jest znowu też pianka, ale taki bardzo przyjemny, fajny materiał. On też się nie gniecie. Jak go weźmiecie w rękę, to on jest ten materiał, ale to nie jest znowu ciężkie, że kilogramy. Naprawdę fajna jest ta sukienka, no ale gdzie ja teraz? Boże, co, na skarpety to założę? Fajna, bardzo lubiłam tą sukienkę, naprawdę. Tu wystawiam spodnie chyba za szalone 5 zł, chociaż nie wiem, czy nie powinnam ich sobie zostawić. I nie wiem, czy nie wycofam tego ogłoszenia, nie wiem, no zobaczymy. Jeans taki, wiecie, jasny, lekko sprany. On jest elastyczny, one są większe, bo to jest 40. Jakiś denim, coś tam to jest. No tam wszystko na zdjęciach macie. I on jest właśnie w ogóle niezniszczony. To są rureczki.
I one są elastyczne, wiecie. To nie jest taki sztywny jeans, że jak zakładacie, to już macie pot na czole i macie dosyć, tylko naprawdę on jest fajny, elastyczny, naprawdę bardzo przyjemny. A to ja tego dziada, wiecie co, nie mogłam uchwycić. On też ma srebrną niteczkę, to jest osraj. Tu jest jakaś niteczka, widzę. I powiem wam tak, on ma takie fajne rękawy, są 3/4. Jak widzicie, tu jest marszczenie, tu po bokach jest marszczenie, to jest taka eseczka. I co w tym jest nie tak? Ogólnie stan jest naprawdę dobry. On jest cienki, ten sweterek, ale to jest taki poliester. Wiecie, o co chodzi? To jest cienki poliester po prostu, także myślę, że 3-4 złote, ale naprawdę fajny, bo ja go często nosiłam w filmach, także jak kto lubi, nie? Ra, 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 ra. Nawet wam aligatorki wystawiłam. Wszystko opisałam, także aligatorki na zimę jak znalazł. Tutaj wystawiłam taką bomberkę, emeczkę, tylko że to jest taka mała emeczka. To jest taka prawie eseczka. To jest krótkie, to jest cienkie, to nie jest jakaś gruba bomberka. Ta podszewka jest fajna, zielona. Ona jest przeźroczysta i to ma kieszonki. Kolor jest fajny. No wygnieciona teraz jest, nie? Kolor jest fajny, ale to jest takie bardzo małe M, bym powiedziała, nie? Taka krótka bomberka i to jest takie cieniutkie. To nie jest taka gruba bomberucha, tylko taka cieniutka. To jest sukienka, którą też możecie kojarzyć z filmów i bardzo często zadawaliście mi wtedy pytania o nią. Ona jest tutaj ściągana. Długość jest taka idealna, że wiecie, nie widać nie tego. To jest eseczka. I ona ma tu takie dwa właśnie do włożenia tych. Ja tego nie ucinałam. W sumie można by było to uciąć i wcale to nie musi tu być, żeby się czymś przewiązywać. Ale no jest zostawione. I ten materiał, no żeby być z wami szczera, no to też jest taki poliesterek. Taki, to nie to, że to jest nieprzyjemne. Ona jest cieniutka, to na pewno. I mi się w niej mimo wszystko bardzo wygodnie chodziło, bo w okresie letnim, no nie w tym roku, <laughs> mogliście ją bardzo często widzieć w filmach. Tutaj mamy Amisu. Amiszu! To jest rozmiar 36. To jest chyba z New Yorkera, z tego co mi się wydaje. To jest długie, to jest kremowe, jak widzicie. To ma duże kieszenie, to jest długie. To ma od ramienia tutaj 106 cm. Ja mam 168 i to mi sięga do kolanka.
Tak mniej więcej. W środku jest białe. Materiał jest ogólnie przyjemny. To nie jest nie wiadomo jak grube, to nie jest nie wiadomo jak cienkie, ale na zewnątrz to jest taki cieniutki, fajny sweterek. To jest taki kremowy kolor i <laughs> Dawid się zawsze śmieje. Jak ja go kiedyś w łeb walnę, to naprawdę on, wiecie, ja tu robię zdjęcie i tak dalej, on, Boże, nie wierzę, sprzedajesz ten szpital? <laughs> No, a ja go kiedyś tak maglowałam, ten szpital, za przeproszeniem, bo on się śmieje, że to wygląda jak fartuch szpitalny. Ale naprawdę takiej stylowy pod spodem, t-shircik, jeans, nie? I to zarzucicie sobie do kolan, tak jak teraz właśnie okres i po prostu mega jazda, nie? To też nie jest gatunkowo nie wiadomo jakie, bo to jest chyba poliester, ale to jest bardzo przyjemne, bo tu jest taki sweterek, tu jest taka fajna biała, lekka podszewka i to naprawdę oddycha. To jest taki, wiecie, tak jak poliester poliestrowi nierówny, to niektóre są takie, że rzeczywiście założycie po prostu za 30 sekund już się czujecie, bo ten poliester powoduje, że pot wam nawet zaczyna bardziej walić niż zwykle. Mój mier, nie wolno mój mier, to nie dla mój mier. No coś ty. I właśnie w tym oto momencie pani o niku Rybka, coś tam, coś tam, no bo nie będę mówić całego, kupiła właśnie tą letnią sukieneczkę z New Looka za szalone 7 złociszy. Także dzisiaj też to zostanie wszystko wysłane. W ogóle podziwiam siebie, że chce mi się jeszcze w to bawić, naprawdę. <laughs> Zamiast leżeć, wypoczywać z dupą przed porodem. Matko święta godzino, to ja się biorę za wyprzedaż szafy wielkiej. Jezus Maria. Tak to się zebrać nie mogła przed porodem, to zobaczcie, co się dzieje. Więc dobra, zmotywujmy się wszyscy, proszę was o kciuka do góry. <laughs> Widzimy się, mam nadzieję, że jeszcze jutro. Do zobaczenia, cześć!
'Cause I don't need to impress, see, I couldn't care less. 'Cause I need to confess, dear, I couldn't care less what you think about me.